Okej. Ekran się trzęsie. Dobra, już się nie trzęsie. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Jakby mi się w okularach... O mój Boże, jak ja wyglądam. Jakby mi się w okularach odbijała lampa, to sorry, ale dostałam informację, iż u mnie w nagraniach jest bardzo słabe światło, więc słuchajcie. Oto lampa, więc od teraz mam nadzieję, że światło będzie tylko lepsze. Jakbyście słyszeli z tyłu jakieś gadanie albo na przykład odkurzacz, to sorry. Tak więc, z tej strony Lykosia, a dzisiaj witam Was w nagraniu, na który część z Was bardzo długo czekała, czyli moja historia dołączenia do harcerstwa. Zapraszam. Tak więc może zacznę od tego, że jestem harcerką od września 2011 do teraz, mamy wrzesień 2019, więc w sumie mija ósmy rok bycia harcerką, mój ósmy rok mniej więcej. I cała przygoda zaczęła się od tego, że przyszła raz na lekcję do mnie w czwartej klasie taka harcerka, Peszka, to jest trochę legenda wiosny mojej drużyny, która wtedy była jeszcze przyboczną i powiedziała:
No cześć, jestem Peszka i ogólnie witam Was wszystkie na kolejnej lekcji na auli.
Aula to była taka sala trochę jak gimnastyczna, tylko tam odbywały się różne apele. Chodziłam do katolickiej szkoły i tam poza salą gimnastyczną była też właśnie aula.
I na tej auli będzie spotkanie z harcerkami, bo ja jestem harcerką, mam nadzieję, że przyjdziecie i siema.
No ogólnie to wyglądało tak, że ona wpadła i zaraz później wypadła, a my tylko wszystkie po prostu się podniosłyśmy i o mój Boże, my musimy na to pójść. Zmieniłam trochę ISO, mam nadzieję, że na lepsze. I słuchajcie, poszłam i ja. Dlaczego poszłam? To jest najlepsze. Poszłam tylko i wyłącznie dlatego, że spodobały mi się mundury. Tak, autentycznie. Poszłam na tą prezentację drużyny tylko i wyłącznie dlatego, że jak Peszka weszła, to pierwsza moja myśl to było...
O mój Boże, jak ta laska pięknie jest ubrana.
A ja Wam jeszcze przypomnę, że 2011 rok to było przed reformą mundurów. Reforma mundurów nastąpiła na przełomie XVI i XVII roku. I pamiętajcie, że te mundury to był po prostu worek na ziemniaki spięty w środku, spięty pasem.
W środku.
Więc naprawdę te mundury wyglądały po prostu...
Tu.
O mój Boże, wyglądały źle. W sensie po reformie na pewno uznałyśmy, że tak, te nowe mundury to jest po prostu coś, w czym dziewczyna faktycznie widać u niej Italię, widać, że kobieta jest kobietą i no tak, mogę na pewno powiedzieć wszystkim tym, co odpowiadali za reformę mundurów, dziękuję. Ale pomimo tego uznałam, że ten mundur jest po prostu piękny I muszę przyznać,
No, nieskromnie mówiąc.
że zestawienie czarny i czerwony bardzo dobrze na mundurze wygląda. Zresztą ci, co mnie widzieli na zlocie, też głównie mówili, że o mój Boże, jakie wy macie ładne barwy, albo jaki wy macie ładny polar. I tak, rzucamy się w oczy, jesteśmy z daleka widoczni. To bardzo ładnie wygląda to zestawianie kolorów i uwaga, wygląda dobrze zarówno na szarym mundurze, jak i na zielonym, co jest po prostu ogromnym plusem i chyba głównie dlatego przyszłam na zbiórkę naborową, która miała się odbyć w sobotę po tym małym naborze, w sensie po tym spotkaniu w auli. I słuchajcie, kolejna niespodzianka. Byłam w zuchach, oczywiście, że byłam, ale byłam w nich tylko przez 3 miesiące i byłam w zuchach ZHP. W dodatku w zuchach ZHP, które działały, uwaga, uwaga, na Bielanach. Czyli to jest zupełnie gdzie indziej niż teraz mieszkam. Bielany to też część Warszawy, dla tych, co nie wiedzą. Odeszłam tylko i wyłącznie dlatego, że miałam dziwną kadrę. W sensie one jakoś tak... I pamiętam, że był też harcerz tam w tej kadrze. Bodajże drużynową gromady była harcerka. Ale ja byłam wtedy tak mała, że ja zupełnie po prostu w ogóle nie identyfikowałam tego, kogo mam się słuchać najpierw, kogo później i tak dalej. I w ogóle w tej gromadzie zuchowej ZHP były chyba tylko zuchenki, w sensie tylko dziewczyny. I słuchajcie, dlaczego trafiłam do drużyny harcerskiej praktycznie 60 km oddalonych od miejsca, gdzie chodziłam do gromady. Przeprowadziłam się i chodziłam do szkoły na Wawrze. Nie trafiłam do drużyny z naboru zuchowego, w sensie nie byłam przekazana z zuchów, ponieważ wtedy jeszcze gromady zuchowej nie było. Słuchajcie, gromada zuchowa powstała chyba w 2011 czy 2012 roku, ponieważ trafiła do niej moja siostra. I moja siostra była już przekazana z zuchów gromady, które przynależą do mojej drużyny, tam gdzie ja chodzę. Było po prostu przekazanie. Tak więc w lipcu 2012 roku odbył się mój pierwszy obóz. Moja drużyna na obozie wtedy liczyła 12 osób, albo mniej. Nie wiem, było nas bardzo mało. W czego szeregowymi były 4 dziewczynki, były 2 zastępowe i słuchajcie, reszta, czyli 6 osób, reszta to była kadra. Jakoś strasznie dużo dziewczyn było i też to był, jako że to był mój pierwszy obóz i byłam taka mało kumata <laughs> jak na tamten czas, nie zdawałam sobie sprawy z tego, jak ważnym elementem dla harcerza powinien być mundur, kogo mam się słuchać najpierw i tak dalej, i tak dalej. I tak, mój pierwszy obóz odbył się nad jeziorem Sajno w Augustowie, na polanie Generalski Róg. I słuchajcie, to był obóz 2012, a w 2019 roku, czyli w tym roku na obozie, wróciliśmy w to samo miejsce obozowe i zmieniło się ono strasznie. I mogę Wam tylko powiedzieć, że w 2012 roku IMPS-a miała podobóz tam, gdzie wiosna, czyli moja drużyna, miała podobóz w tym roku. Taka anegdotka. I słuchajcie, na początku 2014 roku, to był albo Albo luty, albo marzec, bo było chłodno, ale już nie było śniegu. Pojechałam na swój pierwszy kazet. Tam było bardzo fajnie. Wspominam ten kazet super. Tylko pamiętam, że przyszła jedna harcerka, która wtedy już była drużynową i puściła nam film 126 godzin. Dokładnie fragment, w którym się dzieje ten najważniejszy punkt filmu, tak? Ja nie chcę wam zdradzać nic. Jak chcecie, to obejrzyjcie, tylko ostrzegam, że ten film jest
Straszny.
Mogę wam tylko powiedzieć, że miałam wtedy 12 lat jeszcze i na pewno byłam za mała na to, żeby ten fragment obejrzeć. Jeszcze jednym elementem, który bardzo dobrze zapamiętałam z tego kazetu, to było to, że jak pojechaliśmy na mszę, pojechałyśmy na mszę do pobliskiego kościoła, to śpiewając modlitwę harcerską podszedł do nas mały chłopiec i głośno na cały kościół się spytał:
Mamo, a dlaczego te policjantki śpiewają?
I pamiętam, że śpiewaliśmy refren i byliśmy w stanie zaśpiewać tylko pierwszą zwrotkę, dwa refreny, ponieważ dusiłyśmy się ze śmiechu. No i tylko ta osoba prowadząca nam ten kurs powiedziała po prostu po modlitwie harcerskiej spocznij i no, <laughs> ledwo. Okej, i teraz chwalebny 2015 rok, pojechałam na obóz pierwszy raz jako zastępowa. I słuchajcie, mogę Wam od razu powiedzieć, że strasznie płakałam na tym obozie, przynajmniej przez pierwszy tydzień, ponieważ było mi bardzo ciężko prowadzić ten zastęp, zwłaszcza że uważam, że dostałam go stanowczo za wcześnie. Stanowczo za wcześnie, jak dla mnie za wcześnie. Dostałam go mając 13 skończone, a na obozie miałam 14 lat i muszę przyznać, że było tak, że miałam swoją podzastępową i ona była na pewno bardziej twarda ode mnie. Miałam dwie podzastępowe w całym swoim zastępowym życiu. <laughs> I ta pierwsza była bardzo twarda, ona miała jaja, ona miała po prostu, była kobietą ze stali. I ja jej mówiłam, że słuchaj, to masz zastęp, ja idę zadzwonić szybko, dosłownie 5 minut. Szłam w krzaki, dzwoniłam do matki, ryczałam, a później szybko się ogarniałam, wracałam i dobra dziewczyny, to coś tam, szykujemy się do spania, bla bla bla. No i udawałam, że wszystko jest good. I muszę przyznać, że to był... No na kolejnym obozie jako zastępowa już nie płakałam, już wiedziałam, że jak pracować z tymi dziewczynami, wiedziałam, czego się spodziewać. I od tamtej pory każdą świeżą zastępową uprzedzam, że okej, pierwsze 2-3 dni będą strasznie ciężkie, ale dasz sobie radę na pewno ze wszystkim. To są twoje harcerki, to są twoje młodsze siostry, ty masz być dla nich wodzem, ty jesteś dla nich ideałem, więc staraj się, warto. I właśnie, obóz 2017 to był obóz, kiedy skończyłam 16 lat i to był pierwszy obóz bez zastępu, więc można powiedzieć, że na obozach z zastępem jako funkcyjna, zastępowa byłam tylko dwa lata, dwa razy, w 15 i w 16 roku, ponieważ w 17 byłam bezfunkcyjną, nie miałam sznura i tak naprawdę byłam w takiej fazie przejściowej. Ja teraz to nazywam tak, że miałam trochę próbę na przyboczną, czy będę się nadawać i miałam spać w namiocie najstarszego zastępu.
Ale przez małe nieporozumienia spałam w kadrze, jednak nie należałam całością do kadry, ponieważ na przykład jak były organizowane rajdy, to ja nie brałam udziału w organizacji rajdów. Tak samo jak były niektóre gry terenowe, to ja za nie nie odpowiadałam. Mówiły mi wtedy dziewczyny, że sorry Mira, ale czy możesz wyjść? I ja mówiłam, jasne, już wychodzę, już wychodzę i wychodziłam, czekałam, aż one załatwią swoje sprawy i wracałam dopiero jak mi pozwoliły. Tak więc mamy lipiec 2018 i to jest mój pierwszy obóz jako przyboczna i muszę powiedzieć, że ten obóz mi się bardzo podobał, pomimo tego, że byliśmy hen daleko od miejsca, gdzie zazwyczaj jedziemy na obóz, byliśmy pod Koszalinem z dość specyficznymi drużynami. Chyba... Wiecie co, ja nie powiem dokładnie, ile było drużyn, ponieważ wiem, że w jednym podobozie były wciśnięte 3 drużyny. Była na pewno jakaś żeńska, była druga ogromna drużyna żeńska i była ogromna męska, jeszcze jedna, więc powiem, że było nas dużo, bardzo dużo. Co prawda nie tyle, ile na obozach szczepu, ale jednak no setka osób nas tam była. Muszę przyznać, że ja czuję się świetnie w roli przybocznej, o tyle o ile w roli zastępowej to wiedziałam, że jestem nieodpowiedzialną zastępową, byłam bardzo niemądra, w sensie byłam po prostu młoda i zgadzałam się na różne rzeczy, na które zdrowy na umyśle człowiek by się nie zgodził. I ten obóz właśnie wspominam bardzo dobrze, pomimo tego, że zaczynałam chorować już. I dochodzimy teraz do października 2018. I słuchajcie, w październiku w 2018 roku otworzyłam stopień wędrowniczki oraz pomagałam w prowadzeniu kazetu hufca. I to był pierwszy kazet, na którym jako przyboczna śpiewałam z gitarą oraz prowadziłam zajęcia z charakterystyk dla dziewczyn. Więc słuchajcie, drodzy harcerze, drogie harcerki, jeżeli chcecie, żeby na YouTubie pojawił się szybki kurs zastępowych, czyli jakieś takie przypomnienie w śródroczu, jak pisać plan pracy, jak pisać charakterystykę oraz jak szybko wymyślać pomysły na zbiórki oraz jak radzić sobie z niesfornymi harcerzami, harcerkami, to piszcie w komentarzach. Ja jeszcze taką ankietę zrobię na Instagramie. A tymczasem idziemy już do lipca 2019. Ajajajaj, chwila, chwila, jeszcze po drodze jest luty 2019. Słuchajcie, w lutym 2019 roku zamknęłam stopień wędrowniczki i ci, co widzieli mnie na zlocie, można powiedzieć, że mogli zauważyć, że jak mam krzyż, to na krzyżu mam złotą lilijkę i złoty okrąg. I słuchajcie, noszę ten krzyż z ogromną dumą, ponieważ uważam, że to jest mój wywalczony stopień i nigdy w życiu nie zależało mi na żadnym stopniu aż tak bardzo, jak zależało mi na tej wędrowniczce. A tymczasem ja Wam mówię czuwaj. Pamiętajcie, żeby się uśmiechać, bo harcerka i harcerz jest zawsze pogodna, pogodny. I słuchajcie, do zobaczenia w kolejnym odcinku.
W kolejnym odcinku postaram się zrobić Q&A, chyba że będzie bardzo duża potrzeba na ten KZ, to postaram się poznajdować różne zastępowe, przyboczne, może nawet jakiś wywiad z drużynową mi się uda zrobić. I spróbuję nagrać taki krótki, może 15-minutowy KZ, albo raczej przypomnienie tego, jak pisać plan pracy. A wy trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku, czuwajcie, cześć!